Czwartkowy wieczór na drodze krajowej numer trzydzieści dwa w województwie lubuskim zamienił się w prawdziwy koszmar. Spokojna trasa, którą codziennie przemieszczają się kierowcy wracający do domów, w jednej chwili stała się miejscem dramatycznej walki o życie. Na odcinku drogi w miejscowości Smolno Małe rozegrały się sceny, które na długo pozostaną w pamięci świadków i służb ratunkowych. Płonące wraki samochodów, zablokowana droga i bezskuteczna reanimacja motocyklisty. Tak wyglądał finał potężnego wypadku, do którego doszło wieczorem trzydziestego stycznia. Do zdarzenia doszło około godziny dziewiętnastej trzydzieści na trasie Sulechów-Okunin. Na drodze krajowej numer trzydzieści dwa był już zmrok, widoczność była ograniczona, a ruch, jak na ten odcinek, umiarkowany. Według wstępnych ustaleń motocyklista zderzył się z nadjeżdżającym samochodem osobowym. Zderzenie miało niezwykle gwałtowny przebieg. Siła uderzenia była tak ogromna, że motocykl został niemal całkowicie zniszczony, a kierujący jednośladem został wyrzucony z pojazdu. Motocyklista przeleciał kilkadziesiąt metrów przez jezdnię, nie mając żadnych szans na kontrolę nad swoim ciałem. Ostatecznie znalazł się pod drugim samochodem osobowym, który poruszał się tą samą trasą. W tym samym czasie doszło do kolejnego dramatycznego elementu tej tragedii, oba auta biorące udział w zdarzeniu stanęły w ogniu. Płomienie błyskawicznie objęły pojazdy. Ogień był widoczny z dużej odległości, a wysoka temperatura i gęsty dym stworzyły ekstremalnie niebezpieczne warunki. Na drodze panował chaos. Każda kolejna sekunda zwiększała ryzyko eksplozji oraz uniemożliwiała szybkie dotarcie do poszkodowanego motocyklisty. Płonące samochody znajdowały się w odległości około stu metrów od siebie. Nie wiadomo jeszcze, w jaki sposób doszło do zapłonu obu pojazdów, przekazał Faktowi M E U. Bryk Arkadiusz Kaniak z Lubuskiej Straży Pożarnej. Pod jednym z płonących aut strażacy odnaleźli nieprzytomnego motocyklistę. Jego położenie było wyjątkowo trudne, znajdował się pod pojazdem, w bezpośrednim sąsiedztwie ognia. Strażacy musieli działać jednocześnie na kilku frontach, gasić płomienie, zabezpieczać teren i jak najszybciej wydostać poszkodowanego. Na miejsce natychmiast skierowano cztery zastępy Straży Pożarnej, zespoły ratownictwa medycznego, policję oraz śmigłowiec lotniczego pogotowia ratunkowego. Akcja ratunkowa przebiegała w warunkach ogromnego napięcia. Każda minuta miała znaczenie. Ratownicy podjęli natychmiastową reanimację motocyklisty. Przez kilkanaście minut trwała dramatyczna walka o jego życie.
Zespół medyczny robił wszystko, co było możliwe w warunkach drogowych i przy rozległych obrażeniach. Niestety, mimo szybkiej reakcji służb intensywnych działań ratunkowych, obrażenia okazały się zbyt poważne. Motocyklista zginął na miejscu. Kierowcy obu samochodów osobowych uczestniczących w wypadku mieli więcej szczęścia. Zdołali opuścić swoje pojazdy jeszcze przed przyjazdem straży pożarnej. Jak informują służby, nie odniesieli obrażeń i nie wymagali hospitalizacji. Ich szybka reakcja pozwoliła uniknąć kolejnych ofiar sytuacji, która bardzo łatwo mogła zakończyć się jeszcze większą tragedią. Droga krajowa numer trzydzieści dwa w miejscu wypadku została całkowicie zablokowana. Przez wiele godzin ruch w obu kierunkach był wstrzymany. Na miejscu pracowali policjanci, strażacy oraz technicy policyjni, którzy zabezpieczali ślady i dokumentowali przebieg zdarzenia. Policja wyznaczyła objazdy przez Babimost, co spowodowało utrudnienia dla kierowców w całym regionie. Droga krajowa numer trzydzieści dwa jest całkowicie zablokowana. Wyznaczyliśmy objazdy, a na miejscu prowadzone są czynności dochodzeniowe, potwierdził M E U. Bryk Arkadiusz Kaniak. Policja pod nadzorem prokuratora bada dokładne przyczyny i okoliczności tego tragicznego wypadku. Analizowany jest przebieg zdarzenia, rozmieszczenie pojazdów, ślady na jezdni, stan techniczny samochodów i motocykla, a także możliwe przyczyny pożaru obu aut. Śledczy będą również ustalać, z jaką prędkością poruszał się motocyklista oraz czy warunki drogowe, widoczność lub inne czynniki mogły mieć wpływ na przebieg tragedii. Ten dramat w Lubuskiem to kolejny bolesny przykład, jak niewiele potrzeba, by zwykła podróż zakończyła się śmiercią. Jedna chwila, ułamek sekundy, jeden nieprzewidziany manewr i droga zamienia się w miejsce, z którego nie wszyscy wracają żywi.